Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Poziomka, a przed Wami gra LEGO Harry Potter lata 1-4. No ja sama się nie spodziewałam, że ta seria przyjdzie tak szybko. Naprawdę, to jest w moim przypadku też duże zaskoczenie. No ale, no wiecie, coś nas musi do tego najwyraźniej popchnąć. W tym wypadku była to sytuacja taka, że no inne gry mi nie chciały działać. No to pomyślałam, a może by tak LEGO? <laughs> Akurat chłopak mojej siostry był u nas na święta. No i powiem Wam, że dostał w ogóle zestaw LEGO Harry'ego Pottera w ogóle, Uratowanie Syriusza. I tak jakoś się zainspirowałam troszkę. <laughs> A to jest fajne, że te cutscenki są nieme jak każda gra LEGO, więc mogę sobie mówić, możemy sobie podziwiać, co się dzieje. No i nie stracimy przy tym dialogów, także <laughs> pozytywnie. Ogólnie gry LEGO są dosyć zabawne i cieszą mordkę, jak w nie grasz. Pamiętam, że za czasów podstawówki grałam u mojego kumpla Wojtka w LEGO Indiana Jones, w LEGO Gwiezdne Wojny chyba? Indiana Jones to był na pewno, ale jeszcze jakieś były, tylko nie pamiętam. Generalnie ja LEGO nie zbierałam. <laughs> Taka ciekawostka. A tylko moja przyjaciółka Martynka i u niej zawsze się bawiłam klockami LEGO. No i generalnie ja nie powiem, ja bym sobie pokupowała trochę zestawów LEGO, ale na razie wydaję pieniądze na nieco inne rzeczy. Ale uważam markę za coś ponadczasowego i pożądanego. I kiedyś przyjdą te czasy, że będę sobie kupowała olbrzymie zestawy. Tak będzie. To jest mój plan. No a przy okazji, wiecie, trzeba coś ciekawego na nowy rok dać na kanał. W takim razie właśnie myślę, że powrót do Harry'ego, którego wszyscy kochają i do tego jeszcze w wersji LEGO, to jest coś, czego potrzebujemy. A Wam życzę też przy okazji szczęśliwego nowego roku i właśnie nowa seria, nowa energia. Nie wierzę w energię czy coś, no ale wiecie, o co chodzi. Pozytywny vibe. No i lecimy z czymś świeżym. Okej. O matko świętej pamięci Hagrid. Znaczy aktor grający Hagrida, prawda? No ale no. Teraz wam nie powiem imienia i nazwiska. <clears throat> Zawsze w takich momentach.
Ja cię. No dobrze, ale ja nie pamiętam, jak tu się grało. Dobra, to ta Jotka nawet mi coś tam podpowiadała. A w ogóle wiecie, że ja kiedyś przeszłam Harry'ego Pottera na 100% i lata 1-4 i 5-7. Bo moi drodzy, taka sytuacja w ogóle, jeżeli chodzi o tego Pottera, to ja pamiętam, że ja grałam w niego tak często, że sobie nawet sprawy nie zdajecie. I ja to pamiętam na okres 11 i 12 lat, czyli 5 i 6 klasa podstawówki. Ta gra mi tyle pomogła się odstresować, tyle radości mi dała, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Harry Potter, nie? Magia. O! O nie, ja mam tylko pojedynczy skok. I bardzo dziwne ułożenie klawiszy. Nie podoba mi się. Czym ja skaczę? O. Teraz to mi skacze. Te herby się zbierało, postacie odblokowywało. Cholipka! <laughs> Cholipka. Dokładnie. Okej. Troszkę będziemy się bawić przy tej serii, ojoj. A mogę sobie wejść od razu w opcję? Ja nie lubię czegoś takiego, ale wiecie, kontrolera. Okej, no to jest super. Skok. K. P niech będzie zmianą. J, akcja specjalna. K. Spróbujmy. A. Nie zapisałam tego, prawda? Ja to jestem jednak zimny drań. Różne. P. Czym ja wolę ten? Dobra, niech... O nie, nie, nie! A! Nie. O matko, nie tak to powinno wyglądać. Różne. P. To jest spoko. K. Akcja. L. Akceptuj. Pyk. O, a czekajcie, a mogę wejść w opcję i... A nie, dam sobie... Nie no. O, i to jest spoko.
O, dobra, super, mamy to. Dawaj, Harry. Dawaj, morda. I ja w ogóle w Lego grałam zawsze z moją siostrą, wiecie? Taka ciekawostka. Znaczy na początku sama, ona zauważyła, jak ja w to gram i miała takie: gramy razem, proszę, grajmy razem, grajmy razem. Ja powiedziałam, no dobra, no to gramy razem. No i wiecie, jak się to super grało w kilka osób. O kurczę, Lego to jest to. Jak dziecko się czuję, po prostu czuję się jak dziecko. Dobra, przyjrzałam się trochę mikrofonowi, czy on się dobrze miewa. <laughs> Podnoszę czarodziei na duchu, no kurczę. Dobra. Idziemy na pokątną. Harry, zobacz, zobacz, jak sobie radzę w takich sytuacjach. Te miliony monet. Dobra, o nie, zapomniałam. Ty, patrzcie, Quirrell! Czy ja mogę spoilerować? W końcu ja już z wami przeszłam i tak tę grę. W sensie, no wiecie, pecetową wersję. I każdy czytał, oglądał, grał Harry'ego Pottera i wie, kto jest kim, ale nie wiem, czy mogę tak spoilerować. Nie wiem, czy tak wolno. O, tu będzie ta jakaś... Ej. Ty, a może Harry? Może Harry? O. Jej, dzięki, to było łatwe. <laughs> Gry Lego nie są jakoś wielce skomplikowane. Póki co. Ale wiem, że przyjdzie co do czego i będzie główkowanie. I w ogóle miałam dzisiaj robić zajęcia dykcyjne, ćwiczenia dykcyjne i ich w końcu nie zrobiłam. Mam nadzieję, że nie jest to jakoś super słyszalne, jednak będę się starała, żeby przed każdym odcinkiem było to jakoś bardziej słuchalne i będę starała się po prostu robić rozgrzewkę głosową, żeby moja dykcja była po prostu lepsza z każdym odcinkiem. A jak dam dobry przykład, to może też wy zaczniecie bardziej zwracać uwagę na to, jak się wyrażacie. Ja na przykład bardzo, bardzo działa na mnie metoda nie tyle co idola, bo to jest za mocne słowo, <laughs> jak na moją osobę wobec was, ale wiecie, o co chodzi, że każdy ma jakiś taki przykład daje się, nie? I to jest takie, że ja mówię, oglądam innych youtuberów i mam takie, matko, jak oni ładnie mówią, jak oni mówią składnie, ja też chcę być taka przyjemna w odsłuchu, także wiecie. Szukamy pozytywów. Oj. Hagrid, jesteś za duży.
Aha. A ja jak głupia spację naciskam. Galileo, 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 Figaro. Ciu, dobra, to teraz... Wow, ale fikołka zrobił. Daj fikołka. Aha, bo tutaj się daje te. Dobra. Ciekawe, jaki eliksir ważę sobie właśnie. No, ale to będzie dobre. Ale będzie zupka. Siema, czarodzieju. Wow. Na szczęście jestem silny. Wow, chłopaki, ale tu super, ale tu fajnie. I tyle. Jeny. <laughs> Uwielbiam to, że tu się wszystko rozwala, układa. Jakie to jest wygodne, jakie to jest satysfakcjonujące. I skryli przede mną pieniądze, czajcie to? A ja nie mogę normalnego pocisku. Ten? Mogę. Ale to bardzo głupi przycisk. A nie, Elka, sorry. Mi się pomyliło. Uuu, klasa. Dobra. Opatentowałam więcej w końcu. Umiem więcej. My chyba będziemy musieli... Aha, poprosić pana Goblina o pomoc. Super. Quirrell tam chodził, widzieliście? Widzieliście? To ci gagatek, to ci dzban. Z niego jeden. Mamy smoka. Co tu się stało? Wow, Harry! Właś, aha. To chyba ja mam zrobić. A ja i tak w nawyku naciskam spację. Jak to działa, powiecie mi? Dawaj! Dawaj! No. Hagrid. No i pięknie, no i welcome. Dobra, Harry, słodkie oczka, cute boy i te sprawy. <laughs> Jaki on słodki.
<laughs> I ten breloczek z Harrym. <sighs> Ta, witamy w urzędzie. A ty myślałeś, że jak to będzie wyglądać? O, już się robi, proszę pana, już otwieram. Aha, przytrzymać. Okej. Ho, jestem Hagrid. Mam się dobrze. Aha, ja chyba tym mogę jeździć. Ale jak ja mam z tego wykorzystać? Ja nie umiem korzystać z tych rzeczy. O! Whee! Uhu! Ale czad! Dobra. Harry, starczy mi, ja już nie chcę. Dobra. Wow, zapomniałam, że ja mogę jeszcze tyloma postaciami. Ej, a to czekajcie, a to na przykład jak zmienię postać, to on nie mógł jeszcze tutaj czegoś wcześniej otworzyć? Czy mi się już nie pamięta? Chyba źle zapamiętałam. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj. Nie, no dobra. Chodźcie, chłopaki, przepraszam panią. Już otwieramy, robi się, robi się. Ahaha, wiedziałam. Dobra, chłopaki, to wiecie. Savior. O, już się robi, ala kazoo. Dawać. Cześć! Pieniądze. Ej, powinnam dostać. Uuu, ale fajnie. <clears throat> No i dobra. Robota nas wyzywa. Ile pieniędzy. Dawać mi to. Uuu. Smoczek. O, nawet nie wiedziałam, że ja tu tak mogę szarżować. Dobra, ale zmieńmy postać. Zjodkujmy to.
I wiecie, tak po kolei. <laughs> Ten Harry, który jest taki bezużyteczny tu trochę. Przykre. Ale zdarza się i tak. Zdarza się najlepszym. Nawet temu, który przeżył. No, dziękuję bardzo. Co ja buduję? Wow, dobra. Ale fajnie, fajnie mieć pieniądze. Money, money, money. Wow, Harry, to nasze pieniądze. Łatwy szmal. O, a co tam jest? O kurde. Dobra, tego się nie spodziewałam. Spodziewałam się wielu rzeczy, ale nie tego. Nie odzobaczę. Ale w końcu, moi drodzy, nowy rok. Już niedługo. O. Ollivander. Dobra, no to idziemy, mój drogi Harry Potterze, do Ollivandera. Ale to zaraz. Ja chcę zobaczyć, czy coś się zmieniło, odkąd mnie tu nie było. I to jak mogę rzucać czarodziejami. Masakra. Malfoy! Tęskniłam za tym rozpuszczonym grzdylem. Mhm. Sorry, Malfoy, to nie było specjalnie. Ja nie chciałam. To nie było specjalnie, Draco. Chciałabym chociaż w tym pierwszym poziomie uzbierać, wiecie, całą linię tego. Tak byłabym dumna z siebie. Że ja sama... Co ja mam zrobić? To nie ma sensu. To nie ma najmniejszego sensu. No i krzesło ucieka. Okej. Mhm. Uch. Aha, dobra, tu byliśmy faktycznie. A ja mogę to rozwalić? Ech, no dobra, no to wbijamy. <clears throat> Ło. Ale urwał. <gasps> To jest to! Tego potrzebowałem! Teraz mogę podbić cały świat! Jej, Hagrid! Mam różdżkę! Ciekawe, jak działa. O ja cię, Hedwiga! I kapelutek. Ho, zdróweczko. No to mi się nie udało. Tam. Ale mamy tryb swobodnej rozgrywki. I tak ładnie, i tak ładnie. Prawdziwy czarodziej. Nie jest źle, mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. I to sumowanie pod koniec każdego poziomu. Och, i te lagi od sumowania. Kocham. Uratowaliśmy, faktycznie był. Na dachu. Uczeń na dachu. Nie skrzypek, uczeń. <laughs> Okej, moi drodzy, ale na ten moment będziemy odcinek kończyć. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście będę Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go. Możecie napisać, jakie tam macie podejście do tej serii. No i oczywiście życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!